Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Złota myśl o pokorze. Matko Najświętsza, Tobie dedykujemy ten cykl audycji. Prosimy Cię bardzo, uproś nam u dobrego Boga dar pokory, której tak bardzo potrzebujemy. Mistrzyni życia duchowego, módl się za nami.
Jeżeli by między wami znalazł się taki, który by wam się wydawał, że zasługuje na to, aby nim pogardzać i mieć go za nic, postąpicie jak ludzie rozumni i roztropni, jeżeli zamiast wydawania o nim sądu, starać się będziecie, aby wyszukiwać w nim dary przyrodzone i dary łaski, którymi go Pan Bóg może obdarzył i które czynią go godnymi czci i uszanowania. Tak czyniąc, znajdziecie w nim przynajmniej zawsze, jeżeli nie co innego, to stworzenie Boże, stworzone na obraz Boży, odkupione krwią przenajdroższą Chrystusa Pana, chrześcijanina, oświeconego światłem oblicza Bożego, duszę zdolną widzieć i posiadać Boga na wieki, a może też i wybranego według niezbadanego wyroku Jego i przenajchwalebniejszej opatrzności. A wreszcie, czy możecie wy wiedzieć, jakimi już łaskami Pan Bóg obdarzył i obdarzać ma jeszcze jego serce? Lepiej byście zatem zrobili, gdybyście zamiast zagłębiania się we wszystkich tych poszukiwaniach, od razu odrzucili wszystkie te wasze myśli pogardliwe jako zatrute podszepty kusiciela.
Zaczerpnięte treści pochodzą z dzieła Złota książeczka o praktyce pokory. Pełną wersję dzieła i audiobook nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.